Cześć, witajcie, z tej strony Vuhaj i chciałbym was zaprosić na unboxing Sniper Elite V3 Afrika, edycja kolekcjonerska, ale długie słowo. Jak widzicie, pudełko jest drewniane. Zaczynamy rozdziewiczanie. O rety. <laughs> Dobrze, idzie. Z tyłu mamy obrazek, który nam prezentuje to, co zawiera sama edycja. A my się za chwilę sami przekonamy. To może usuniemy. Lecimy dalej. Tak się wysuwa bardzo ładnie. <laughs> Napis tutaj, możecie zauważyć albo nie, może tak, jest wypalany, nie jest malowany. Bardzo ładnie to wygląda. I pierwsza rzecz, która nam wypadła, może ja postawię to tak. Pierwsza rzecz, jaka nam wypadła, jest instruktaż snajperski. Jest to instrukcja do gry, wyjaśniająca nam jakieś tam różne elementy. Wyjaśniająca różne nam elementy. Myślę, że to jest coś podobnego jak było w Sniper Elite. Przepraszam. Sniper Ghost Warrior 2. Tam też była książeczka z różnymi technikami snajperskimi, tylko że tam było po angielsku. Dosyć ciekawa lektura dla osób, które lubią czytać. Następnie, co nam tutaj wypada? Artbook. Artbook. Jak wygląda artbook? Jest to książeczka, która ma grubszą okładkę, trochę jak od bloku technicznego, o ile pamiętam, a to trochę lat temu to było, ze spisem treści, gdzie są opisane różne misje, jak widać. Pewnie obrazkowo, koncepcyjne wszystkie arty. To mniej więcej tak. Misja ósma na przykład. I coś z końca, gdzie mamy ABC Snipera, Mature Stamina i Desert Dangers. Dobra, przechodzimy dalej. A następną rzeczą, którą tutaj widzimy, jest samo pudełko z grą. Ja może najpierw tak otworzę i sprawdzę, co tutaj mamy, żeby nic nie wypadło, co nie powinno. Dobrze. Jest tutaj Sniper Elite Fun Kit. Zawiera pewnie jakieś rzeczy typu obrazki, filmiki i inne rzeczy bajerowe. Karta startowa, której wam nie pokażę. Ona sobie nadal będzie, na dole będzie leżała. Obrazek z nadrukiem do DLC Camo Pack, czyli do dodatku do gry oraz do DLC Polowanie na Szarego Wilka, Zabójstwo Hitlera. Ja wam tego nie pokażę, albo chwilę. Może to zrobię tak. Tak wygląda to z tej strony, a tak wygląda to z tej strony. Chyba widać oprócz napisu. <laughs> Zobaczymy. A tak wygląda pudełko w środku z jakimiś instrukcjami do samej gry. Dostaliśmy także tutaj plakat.
Ja zdjęcie tego plakatu ja wstawię jeszcze osobno, żeby można było ująć to, bo tutaj za bardzo tego nie widać na filmie. I z drugiej strony też mamy obraz, który możemy sobie powiesić. Friends, let's stay united. Jest napis z tamtej strony. Dobrze, co jeszcze tutaj dostałem? Jest to target sheet, enemy target. Aha, jest to chyba mapa. Mapa, z drugiej strony mamy... Ale to duże. A z drugiej strony mamy tablicę na strzelnicę. Chwila, chwila, bo ja się już gubię. O. Dobrze. Ja to jeszcze pokażę na zdjęciach. Pewnie teraz gdzieś tam fruwają. Z jednej i z drugiej strony. Przechodzimy teraz do następnej rzeczy, którą tu mamy. A jest nią... Czyżby to był tajemniczy przedmiot, który dostają ludzie zamawiający w Empiku? Nie. Ponoć osoby, które zamawiały w Empiku, dostaną USB w postaci samego pocisku. <laughs> Samego pocisku. Wybaczcie to małe cięcie spowodowane problemami technicznymi. <laughs> Jedziemy dalej. Kompas ze znaczkiem Sniper Elite z drugiej strony działa. Tak. <laughs> Mogę to potwierdzić. Oraz wow, grube dokumenty, raport Giuseppe Manciniego oraz inne raporty do przeczytania, które mają nas wprowadzić w klimat samej gry. Papier jest taki lekko śliski, trochę szorstki, imitowany na zniszczony i stary. Dosyć ciekawe. I ostatnią rzeczą, jaką tu widzę, nie, jeszcze nie ostatnią, jest flaga. Flaga Sniper Elite. Nadruk na fladze, a raczej chuście dużej, jest gumowy. I śmiem twierdzić, że po paru praniach by zszedł. Dobra, jeszcze jest naszywka. Nic więcej tutaj nie mam. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w innych materiałach. Cześć!